Witajcie, moi drodzy, na kanale Crypto Stasiak. W dzisiejszym odcinku przelecimy sobie cały pełny cykl, jak powinniśmy się zachowywać, jak powinniśmy działać na e, Tomb Finance. Przelecimy sobie to od początku, poprzez zakup, poprzez wypłatę. Wszystko, żebyście zobaczyli, jak wygląda pełny cykl zarobkowy, jak powinien wyglądać pełny cykl zarobkowy na tej otóż stronie. Także nie przedłużając, zaczynajmy. A więc, moi drodzy, e, jesteśmy na stronie Tomb Finance. E, jak zadziałać, żeby cały pełny cykl tutaj był e, przepuszczony na tej stronie? Po pierwsze, musicie sobie wejść na stronę SpookySwap e, i musicie mieć w swoim portfelu MetaMask mm, fantomy. Jeżeli macie już fantomy, załóżmy, że kupiliście je na przykład na Binance i wysłaliście je na swój portfel na MetaMasku, żeby rozpocząć cały proces, będziecie potrzebowali Tomb F T M L P, czyli to, L P tokeny Tomba i F T M-a. Także wchodząc na SpookySwapa, e, na zakładkę Swap, mając same fantomy, ja mam tutaj dla celów testowych dwadzieścia dwie sztuki, musicie kupić Tomba. E, nie kupujecie Tomba za całą ilość sztuk, tylko za połowę, ponieważ żeby stworzyć L P tokeny, będziecie potrzebowali pięćdziesiąt procent Tomba i pięćdziesiąt procent Fantoma. Dla celów tutaj testowych wrzucimy sobie pięć fantomów i dostaniemy za to prawie pięć tombów. Także, e, swapujemy, potwierdzamy, transakcja potwierdzona. Ok, czekamy, dobrze, mamy pięć fantomów na cztery dziewięćdziesiąt dwa tomba. Jak widzicie, tutaj już nam się pojawiło cztery dziewięćdziesiąt tomba. Sprawdzamy sobie jeszcze na portfelu. E, assets, mamy, e, fantoma odpowiednią ilość i tomba odpowiednią ilość. I teraz, żeby sobie zapewnić, kupić te liquidity tokeny, przechodzimy na SpookySwapie w zakładkę Liquidity i Supply. Ingredient A Fantom, ingredient B musi być Tomb. I zawsze klikacie tam, gdzie jest Tomb Maximum i wyliczy Wam, ile danej, e, danego Fantoma trzeba, będzie Wam potrzebne, żeby stworzyć liquidity tokeny. Więc da, klikacie Supply, czyli zasilacie. Potwierdzacie oczywiście w swoim, e, portfelu transakcję. Transakcja potwierdzona. OK, poczekamy sobie jeszcze chwilkę, zanim nam to przeskoczy. Pamiętajcie, nie róbcie nic na szybko, powolutku, spokojnie, nie ma co przyspieszać, dlatego że wszystko powoli się na pewno zrobi. Jak widzicie, transakcja została potwierdzona. Wchodzimy sobie w nasz portfel, e, sprawdzamy, e, na L P tokeny jeszcze raz. Ten portfel czasem ma takie właśnie bugi. O, widzicie, wyskakuje, że niby nic nie ma, a tak naprawdę jest. Więc za chwilkę nam się to pojawi. Wracamy sobie na stronę Tomb, e, Finance. Sprawdzamy sobie jeszcze raz. Proszę, trzy przecinek trzydzieści sześć, e, trzydzieści siedem S P L P. I teraz co robimy po kolei? Wchodzimy na Cemetery, Tomb F T M L P, View I tutaj musimy sobie te nasze tokeny uzupełnić. Ja tutaj mam już, nawet sobie odświeżymy. Ja tutaj trochę tych tokenów już mam wrzucone, ponieważ też testuję to na swoich mm, finansach. I teraz co robimy? Klikamy tutaj taki plusik, klikamy maksimum lub wpisujemy kwotę, którą L P tokenów chcemy uzupełnić. Klikamy max trzy przecinek trzydzieści siedem, potwierdzamy. Potwierdzamy sobie w naszym portfelu. I teraz powinno nam to przejść. Przynajmniej na razie żadne, e, żadne błędy nam nie wyskakują. Także na spokojnie sobie poczekamy. Tak jak mówiłem, nie spieszymy się, nie przyspieszamy żadnych transakcji, ponieważ tu trzeba robić to na spokojnie, żeby gdzieś się nie pomylić i tych środków gdzieś tam przez przypadek po prostu nie stracić. Dobrze, pokazuje nam, że tak naprawdę, proszę, stake poszło. Możemy sobie, o, było tysiąc czterysta czterdzieści cztery, mamy tysiąc czterysta czterdzieści siedem przecinek dziewięć. I teraz, zgodnie z tym, co się tu dzieje, tutaj nie macie żadnej blokady. W tej zakładce Cemetery nie macie żadnej blokady. W każdej chwili możecie wyjąć swoje L P tokeny i w każdej chwili możecie odebrać nagrodę, którą otrzymujecie. Eee, także tutaj żadnej blokady na tej, w tej zakładce nie będziecie mieli. I teraz w momencie, kiedy trzymacie L P tokeny, co jakiś czas będziecie tutaj dostawać nagrody w T-sharze. Oczywiście, żeby zobaczyć ilość tych nagród, e, musimy mieć przynajmniej trzy miejsca po przecinku liczbę, czyli powinno być zero, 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 przynajmniej jeden, żeby zobaczyć, ile się jakby tego, e, T-share'a otrzymało. E, ten T-share, jak sobie tutaj wejdziecie, to on tak naprawdę będzie Wam przy wejściu, jak wrzucacie tokeny, to po jakimś czasie on może Wam automatycznie wskoczyć do portfela. Widzicie, mi tutaj wskoczyło zero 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 cztery T-share'a. Przy każdym dołożeniu ten T-share będzie claimowany, ale jeżeli na przykład trzymacie już jakieś środki, to ten T-share Wam się tu będzie pojawiał i przykładowo po dwudziestu czterech godzinach możecie go sami manualnie sklejmować i dostaniecie go do swojego portfela. To jest pierwszy krok. Drugim krokiem będzie to, żebyśmy weszli na Masonry i tutaj mamy możliwość stakeowania. Wróćmy jeszcze na chwilę do cmentarza, to Wam pokażę, żebyście widzieli. Tutaj jest sto dwanaście i pół procent w skali roku, zero przecinek trzydzieści jeden dziennie. Pobieraliśmy sobie naszego T-share'a, wchodzimy w Masonry i tutaj mamy możliwość stakeowania T-share'a, czyli nagrody, którą otrzymaliśmy w kroku numer jeden. Ja Wam odświeżę jeszcze raz, żeby nam tu wyskoczyło wszystko. osiemset sześćdziesiąt jeden procent w skali roku dostajemy z kroku numer dwa. I teraz co tutaj się robi? W momencie, w którym otrzymaliśmy T-share'a, musimy go tu zestejkować, czyli klikamy Approve T-share, żeby nam potwierdziło tego T-share'a w naszym portfelu. Musimy tutaj chwilkę poczekać, jak zresztą w każdym, w każdym kroku, który gdzieś tam wcześniej wykonaliśmy. I co się będzie działo? W momencie, w którym damy tutaj T-share'a, w nagrodę będziemy dostawali Tomba, czyli token, który gdzieś tam kupowaliśmy na, Na początku, prawda? Coś nam tutaj nie chciało przejść. Zobaczmy sobie. Dzisiaj w ogóle jest jakiś problem z siecią, nie wiem czemu. Ale no niestety tak to czasem, tak to czasem bywa. Więc klikamy jeszcze raz Approve T-share. Potwierdzamy, opłata transakcyjna bardzo mała. Zobaczymy, czy nam teraz, czy nam teraz to przejdzie. Ok, moi drodzy, zaakceptowało nam T-share'a, jak widzicie, po dwóch, trzech próbach. Także to się niestety czasem, czasem e, zdarza. I teraz w momencie, w którym zaaprowało, czyli nam potwierdziło tego T-share'a, możemy go zestejkować. Widzicie, pojawiła nam się plus minus, ja odświeżyłem stronę, więc dodajemy maksymalną ilość T-share'a i potwierdzamy. Ale nie możemy go zestejkować, ponieważ mamy go w tym momencie, w tym momencie za mało. Spróbujemy jeszcze raz, ponieważ o, widzicie, teraz nam przeskoczyło, bo się pojawiło. Także ja to robię dosyć szybko, ale no musicie sobie tą stronę czasem odświeżać, żeby to wszystko Wam się pokazało, bo, bo po prostu działa tak jak, tak jak widzicie, jest jakieś tam przeciążenie możliwe na sieci i dlatego. Jeżeli już rzucimy sobie tutaj tą naszą część T-share'a, potwierdzamy. Oczywiście znowu będziemy musieli potwierdzić na naszym portfelu. Miejmy nadzieję, że przejdzie i nie będzie żadnych kłopocików. I teraz w momencie, w którym T-share'a tutaj zastejkujemy, sprawdźmy sobie. O, widzicie, oczekiwanie, stake, oczekiwanie. Jeszcze musimy chwilę poczekać. Ok, moi drodzy, zastejkowało nam T-share'a na Masonry, czyli teraz odświeżymy sobie stronę, żebyście zobaczyli co i jak. Odświeżamy. O, widzicie, nawet nam jeszcze, jeszcze nam tego nie pokazuje. Ale tak jak widzicie, no przynajmniej oglądniecie u mnie i u siebie nie będziecie się jakby tym tematem przejmować, jeżeli czegoś nie zobaczycie. Ale nam pobrało, ponieważ nam zniknęło z portfela. Możemy spróbować odświeżyć jeszcze raz. O, widzicie, jest. zero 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 cztery, czyli cztery dolary T-share'a zostało zestejkowane. I teraz uwaga, w nagrodę będziemy dostawać Tomba. Zaraz powiem, jaki tutaj jest czas, ponieważ Tomba, jeżeli otrzymamy i wyciągniemy go, możemy wrócić na Spooky Swapa, na Swapa i zamienić część Tomba, którą otrzymamy, czyli pięćdziesiąt procent na Fantoma, żeby z powrotem w zakładce Liquidity dodać sobie L P tokeny, gdzie do, które dodamy z powrotem w Cemetery, Tomb F T M L P i stworzymy ten właśnie kółko, które powinno być perfekcyjne w ten sposób, że znowu dodajemy tutaj L P tokeny. Czyli po kolei wymieniamy na Spooky Swapie od początku, e, Fantoma na Tomba w pięćdziesięciu procentach. Na Liquidity tworzymy L P tokeny z Tomba i z Fantoma. Tomba klikacie max i Fantoma Wam dorzuci tyle, ile potrzeba. Liquidity tokeny, które otrzymacie, wchodzicie na Cemetery, e, wchodzicie na Cemetery, Tomb F T M L P, E, wrzucacie je tutaj plusikiem i w nagrodę dostajecie T-share'a. T-share'a powiedzmy po dwudziestu czterech godzinach, przynajmniej ja tak mam zamiar robić, claimujecie, przechodzicie do Masonry, stakeujecie T-share'a i w nagrodę dostajecie Tomba, którego później w Spooky Swapie rozmieniacie w pięćdziesięciu procentach na Fantoma i znowu tworzycie liquidity tokeny, które dodajecie do kroku numer jeden. I teraz uwaga, bardzo ważna rzecz, ponieważ Tomba możecie claimować, wyciągać co trzy epochy. Jeden epoch to jest sześć godzin, czyli minimalnie właściwie po osiemnastu godzinach będziecie mogli sobie wyjąć Tomba. Z T-sharem jest inaczej, ponieważ zawsze robicie tak, że przykładowo otrzymacie T-share'a, to nie stejkujecie go najpierw, już w późniejszym czasie, tylko najpierw wyciągacie Tomba i po wyciągnięciu Tomba macie możliwość zestejkowania, e, zestejkowania T-share'a, tego, którego otrzymaliście z nagrody w Cemetery. I tak tworzycie kółko, które powinno działać w sposób idealny, w której powinniście te kilkaset procent w skali roku zyskać. Wiadomo, jest tu trochę więcej roboty niż na innych gdzieś tam farmach typu Reaper, bo tam sobie leży i zarabiacie. Tutaj powiedzmy co osiemnaście, co dwadzieścia cztery godziny musicie sobie zrobić, e, ten, ten, e, ruch. Więc tutaj się nie przejmujcie, jest to bardzo proste. Tutaj też Wam będzie pokazywało, kiedy możecie wyjąć, kiedy możecie sklejmować, więc gdybyście zapomnieli, to jak najbardziej nie ma tutaj żadnego problemu. Widzicie claim reward in czternaście, no piętnaście godzin prawie, także dopiero wtedy będziemy mogli sklejmować naszego Tomba. I teraz mamy jeszcze jedną ważną rzecz, ponieważ mamy coś takiego jak peg Tomba. Tomb jest spegowany z ceną Fantoma. I mamy tutaj jeszcze drugą możliwość gdzieś tam zarabiania na tej stronie, prócz naszego kółka, czyli w momencie, w którym Tomb jest powyżej, no to ok, nic się nie dzieje. Wtedy, jeżeli sobie wejdziecie, pokażę Wam taką e, grafikę. E, jeżeli Tomb jest powyżej, to sobie możecie zapisać, potem sobie zobaczycie. Jeżeli Tomb jest powyżej pega, to będzie można T-share'a sobie produkować i T-share będzie nam produkował Tomba, ale tylko i wyłącznie w momencie, w którym P E G będzie powyżej jednego. Co się stanie w momencie, kiedy P E G Tomba spadnie poniżej jednego, czyli na przykład będzie zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć? Wtedy w Masonry T-share nie będzie produkował Tomba. Dlaczego? Ponieważ jest to mechanizm działający w taki sposób, że w momencie, kiedy Tomba mamy za dużo i jego cena spada poniżej P E G a, no nie ma sensu, żeby T-share produkował Tomba, bo cena wtedy spadałaby jeszcze niżej. Więc trzeba go spalić, trzeba tego Tomba jakby z rynku usunąć, żeby znowu cena wróciła. Jak to się robi? Robi się to w ten sposób, że jeżeli P E G jest poniżej, wchodzicie sobie w pit i za Tomba możecie kupić T-Bonda, czyli kupując T-Bonda spalacie swojego Tomba. Jeżeli większość ludzi tak robi, wtedy cena szybciej wzrasta i, y, możecie, i wtedy posiadacie, jak zamienicie, posiadacie T-Bonda. Tyle, że uwaga, T-Bond jest zblokowany do momentu, kiedy P E G, y, właściwie T W A P tak naprawdę, czyli tutaj w Masonry, nie wróci z powrotem powyżej jednego, czyli minimum jeden zero jeden musi być T W A P w zakończonym epochu, żebyście mogli wymienić z powrotem swojego T-Bonda na Tomba, czyli przyspieszyć jakby to spalanie Tomba, yy, i wrócić do normalnego, normalnego działania. Ale jakby myślicie, no dobra, no i co ja z tego mam, że trzymam tego T-Bonda? No, po pierwsze, jeżeli byście go trzymali w long termie, co też jest dosyć, e, ciekawe, to w momencie, w którym T W A P skoczy Wam na jeden jeden i od, zamienicie z powrotem T-Bonda na Tomba, dostaniecie osiemnaście procent bonusa, jakby w F T M-ie, czyli dostaniecie po prostu Tomba o osiemnaście procent więcej niż, e, zakupiliście T-Bonda i go potem możecie wymienić na Fantoma, jeżeli będzie jeden dwa, trzydzieści siedem, jeden trzy, pięćdziesiąt siedem i tak dalej. Historycznie najwyżej było, e, jeden cztery, e, czyli siedemdziesiąt dziewięć procent bonusa, ale musicie wiedzieć, że trzymanie T-Bonda nie jest dosyć, nie jest takie płynne, ponieważ czasem, nie wiem, jest jakaś okazja, chcecie wyciągnąć, no i no, nie możecie, dlatego że T W A P jest po prostu, e, za niski, żeby wyciągnąć, więc to jest raczej temat, który się powinno trzymać w long termie. Mam nadzieję, moi drodzy, że odcinek Wam się podobał, e, że wytłumaczyłem to w sposób jasny i klarowny, jak zrobić, e, to całe kółko zarobkowe na Tombie. Jest to naprawdę bardzo proste, dużo czasu nie musicie temu poświęcać. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie tego lub coś, co mówiłem, byłoby dla Was niezrozumiałe, no to śmiało zadawajcie pytania w komentarzach, e, jak najbardziej na każde pytanie odpowiem. Jeżeli film się Wam podobał, to, e, zachęcam do subskrypcji, e, do wciśnięcia dzwoneczka, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. No i to jest takie wsparcie po prostu dla mnie i motywacja, żebym tych odcinków dla Was nagrywał, nagrywał dużo, dużo więcej. Także jeszcze raz dziękuję za czas poświęcony na oglądanie mojego odcinka. Życzę miłego wieczoru, powodzenia, trzymajcie się.